Uwaga, zasadzka, wilczy dół, pułapka! Te szczury lądowe chcą dać ci po łapkach!
Nie wchodź, Jim, nie wchodź!
Dziwka!
Tam wyżej są piraci. Jeśli tam pójdę, nafaszerują mnie ołowiem.
Ahoj, Jim Hawkins! Chcesz się potargować?
Wypuśćcie Pepitę!
A czemu mielibyśmy to robić?
Niczego wam nie zrobiła!
Może i możemy ją wypuścić. Może. Chcemy gadać z Długim Johnem. Powiedz mu, żeby wylazł i pogadał z nami, a puścimy Pepitę.
Pieprzysz, stary! Nie mów, że nie wiesz, gdzie jest twój stary kompan.
Bo nie masz wyboru. Mamy tę małą.
Nie poddawaj się, Jim!
Ej, Flądro, odezwij się jeszcze raz, to ci łeb urwę. Mapę skarbu?
To podstęp! Już raz wpakowaliśmy się na kilka lat na bezludną wyspę przez fałszywą mapę!
Daliśmy się wpuścić w maliny. Tylko dlatego, że daliśmy żywy szmal za czcze obietnice. To się nie powtórzy. Ej, Jim Hawkins, słuchaj no. Na nic nam mapa, chcemy skarbu. Przynieś go nam. Jeśli naprawdę masz skarb, wsadź go do kosza. Wciągniemy go i potem, podkreślam, potem uwolnimy tę flądrę.
Ahoj, tam na górze! Coś wam wsadziłem do skrzyni.
Co do... Gdzie piastry, dublony, gwinee i pistolety? Gdzie skarb? Co to za śmieci?
Przyjrzyj się lepiej. Te śmieci są warte fortunę. To odlew zrobiony ze złotych i srebrnych monet.
Złoto i srebro!
To fałszywka.
Zerknę.
To miedź.
Niech to dunder świśnie!
Jim, ten twój skarb to zwykła miedź. Za kogo ty mnie masz?
Ha? Nieprawda, zapewniam cię.
Zamknij pysk! Poznałbym mieć na kilometr! Chyba masz mnie za skończonego kretyna! Dokroć se twór beczek! Wyrzucam ten twój skarb do wody, a następna będzie Pepita, więc już mnie nie rób w konia!
Ahoj, tam na górze! Coś wam wsadziłem do skrzyni.
Ej, a co my tu mamy?
To nie skarb!
To butelka!
To rum!
Łapy precz!
Oddawaj, Dick!
Puszczaj, słyszysz?
Przestać! Zapchlone kundle, ale już! Ty zapijaczona mordo! Zabiłeś Dicka! Rzuć tę butelkę albo...
Opuść gnata, Morgan. Będę pił, kiedy zechcę. A jak ci się nie podoba?
Przeklęte szczury lądowe!
O nie, to okropne!
Ta rzeka może być zabójcza. Nawet palca nie można zamoczyć. No, to co sugerujesz?
Wkrótce sztyletami łamigłówkę złamiesz. Jam za wodną bramą, przyjdź mi na spotkanie.
Wkrótce sztyletami łamigłówkę złamiesz. Jam za wodną bramą, przyjdź mi na spotkanie. Tym razem jestem naprawdę blisko końca. Długi John!
Jim, nareszcie! Spodziewałem się ciebie wcześniej.
Zdajesz sobie sprawę, że prawie straciłem życie w tym wyścigu po skarb?
Ale dotarłeś tu pełen ikry i gotów na nowe wyzwania. Na przykład ratunek młódki porwanej przez przeklętych piratów.
Twojej córki? Pepity?
Więc gadała z tobą. Zabroniłem jej. No, mniejsza o to. Skoro mnie nie posłuchała, to chyba cię lubi. Masz drugi powód, żeby podejść piratów i ją uwolnić. I daj nauczkę temu łajdakowi Morganowi za to, że ośmielił się ją porwać. Znajdziesz sposób. Chyba nie powiesz, że Morgan i ta jego banda pijusów mogą cię powstrzymać. Jestem stary i zgrzybiały. Jim, twoja kolej, żeby przejąć ster. Nie słuchaj Morgana, zaufaj mi. Jak uwolnisz Pepitę, wszystko ci wyjaśnię.
Mam dość tajemnic. Może powiesz mi wszystko teraz?
Jest czas na rozmowy i czas na działanie. Pozbądź się Morgana. On by nie miał skrupułów, żeby nas posłać do Davy'ego Jonesa. Jak to zrobisz, przysięgam, nie pożałujesz.
Co to może znaczyć?
Te inskrypcje pewnie kryją tajemnicę tej jaskini, ale nie czas na to teraz. Pogadamy o tym, kiedy uwolnisz Pepitę. Żararaki lancetowate, ich ukąszenia są śmiertelne.
Wstrętne gady!
Jak im nie robisz krzywdy, to nie atakują. Przypełzają tu na odpoczynek w cieniu, kiedy na zewnątrz pali słońce.
Co to może znaczyć?
Ten znak przedstawia księżyc.
No, muszę przyznać, że twoja wiedza jest imponująca.
Ogranicza się do tych inskrypcji. Tylko te udało mi się przetłumaczyć.